Było morze, w morzu kołek. A tak naprawdę to było osiedle, na którego końcu był parking, na którego końcu stał od kilku lat stary, opuszczony i zniszczony wrak samochodu. No i ten kołek wydawał się idealnym statywem na umieszczenie kamerki solarigraficznej, żeby złapała zarówno samochód, jak i południową część nieba, po której będzie spacerować słońce. Skleciłem sobie na prędce solarkę, zakamuflowałem ją idealnie, jak myślałem, ale rzeczywistość okazała się inna. Przykleiłem ją klejem montażowym, mając nadzieję, że nikt się do tego nie przyczepi, że nikogo nie będzie to kusić. To moja druga solarka w życiu, więc żeby tylko nie zapomnieć zdjąć zaślepki, bo cała robota na nic. Okej, załatwione. Jeszcze tylko drobna korekta położenia i czekamy. Niech teraz słońce zrobi swoje, a ludzie nie widzą tego, czego widzieć nie powinni. No i należy mieć nadzieję, że sąsiedzi zza płotu nie zaalarmują policji albo antyterrorystów, że ktoś zamontował jakieś wybuchowe urządzenie albo inne kamery szpiegowskie. No i minął tydzień albo jakieś sześćset tysięcy sekund i postanowiłem, że podczas codziennego spaceru z psem podejdę tam i dokonam wizytacji, czy wszystko ok. Zaraz, zaraz, czy ja widzę podwójnie? Okazuje się, że chyba, kurczę, mam jakieś problemy ze wzrokiem, bo co ja widzę, a raczej czego nie widzę? Nie ma samochodu. No stał tu kilka lat i co, minął tydzień i znikł? Kurtyna, żeby tylko nie okazało się, że znikła również moja solarka. No, na szczęście jest. Wisi, nic się jej nie stało, ale na wszelki wypadek ją zabiorę, zwłaszcza że sens fotografowania samochodu, którego nie ma, no właśnie ustał. Zatem ciach, gąski, gąski do domu. Jeszcze trzeba pozbyć się kleju ze słupka, żeby nie pozostawić po sobie zbędnych śladów i zmykać z materiałem do domu. W kieszeni na pewno będzie bezpiecznie. Pucha wydaje się być nienaruszona, więc mam nadzieję, że wszystko w środku będzie ok. Przystępujemy do operacji. Siostro, skalpel. No i teraz ta emocja. Czy cokolwiek się naświetliło? A jeżeli cokolwiek się naświetliło, to czy jest to cokolwiek warte? Powoli, powoli, żeby nie porwać papieru, delikatnie wyciągamy i jest, coś się naświetliło. Nawet, nawet coś widać.
Oto negatyw, a tak wygląda gotowe zdjęcie. Jeżeli Wam mało, obczajcie jeszcze inne moje filmy solarygraficzne. Zapraszam serdecznie.